Cześć, witam Was serdecznie, tu Piotr Grat z tej strony, z CryptoMining. I dzisiaj mam dwie bardzo ciekawe informacje odnośnie y, tokenu Soul i tokenu Klever od y, T R X-a. To y, token Soul to jest R C dwadzieścia, który chce przejść na blockchain Binance'a. Y, I dzisiaj Wam troszkę o tym coś powiem, bo mieliśmy na tych dwóch tokenach fajne wystrzały, poszły do góry i to dość sporo. I tak było na naszej stronie zrobiony jeden artykuł, jak stakować Soul z gier na blockchainie, i był drugi artykuł zrobiony o Soul. Zaraz tutaj się otworzy. Gry na blockchainie i tutaj jak grać, jak zdobywać te tokeny. Tam jest też to taki w gruncie rzeczy też airdrop, żeby polubić ich na Facebooku, na Twitterze i też się dostanie tych soulów. I ogólnie zdobywanie jest tych soulów dość fajnie na, na tych grach. A teraz Wam pokażę, o co mi tutaj chodzi. Najpierw weźmiemy sobie Soul. Zobaczcie, jaki strzał. Jak ktoś z Was oglądał ten film wcześniejszy, zainwestowaliśmy tam około czterdzieści dolarów, zakupiliśmy tego Soula i rzuciliśmy w staking. Obecnie to już jest warte bez mała czterysta dolarów. Duży wyskok. Patrząc na newsy, jakie Soul tutaj ma, na to całkiem możliwe, że te wzrosty są związane z tym, że właśnie chcą przejść na Binance Chaina, a zarazem jest planowany w tej nowej grze w trzy D, co robią tą trzecią grę, że będzie market N F T na tej grze dodatkowo. Także to też może być związane, że tak kryptowaluta, raczej ten token poszedł tak do góry. Zarazem ogólnie wszystkie te blockchainy, gdzie są gry, zaczynają się coraz bardziej rozwijać. To jest bardzo olbrzymi rynek, który jest jeszcze nie za bardzo doceniony, jeżeli chodzi o kryptowaluty związane z grami i, i, i ogólnie gamingiem i zarabianiem na tym. Także to jest przyszłościowe. I zaraz jeszcze zaczynam do tego, to jeszcze Wam pokażę, o które tu gry chodzi. Tutaj na samym rogu mam Dragon Evolution i Merge Cat. Yy, otworzymy sobie na chwilę tutaj tą jedną grę.
I niech ona się trochę wymuli. Tu mam Ethereum Wallet przy okazji. Yy, nie będę grał, bo możecie zobaczyć sobie na innych filmikach, jak jest gry na blockchainie, jak to się zdobywa te tokeny, ale przejdę od razu na portfel i tutaj zaloguję się. Po czternastym levele, levelu można już wypłacać na, na portfel. I właśnie tutaj ma się, ja już poodbierałem, bo tutaj był jeszcze Facebook i Twitter. Teraz za codzienne logowanie się na tych grach to jest po trzy Soul. Tam są zadania też na grze, ale nie o to chodzi. Teraz wejdźmy sobie w wallet. I to, co zdobyłem z gier, jest dolar dziewiętnaście warty. W przeciągu paru dni dosłownie. I teraz wejdę w staking, to co wrzuciliśmy w staking. Yy, mamy w stakingu, yy, gdzie to jest tutaj? Current staking jest dziewięć, dziewięćdziesiąt your staking, dziewięćdziesiąt osiem tysięcy sześćset pięć. No to jest to teraz obecnie warte około blisko czterystu dolarów, a kupowaliśmy za czterdzieści dosłownie i już nam w ciągu tygodnia wystakowało się tysiąc trzysta sztuk. Także fajny, fajny procent, bo to ten staking tutaj polega na tym, że dwadzieścia procent co gracze robią zakupy za te tokeny w grze, trafia w pulę stakową. I to jest rozdawane. Dodatkowo te y, wydane y, tokeny w tych grach, dwadzieścia procent jest spalanych, czyli będzie coraz mniej te, tego tokena, a zarazem jeszcze te dwadzieścia procent jest jeszcze rozdawane do puli. Także zobaczymy, co się będzie działo. Ciekawa opcja się szykuje nam z tym i miejmy nadzieję, że dalej będą wzrosty. Jeżeli totalnie przejdą już na blockchain Binance'a, to może być jeszcze ciekawiej, bo jak zobaczycie, tu withdraw bym kliknął, to mamy B I P osiem wallet address albo E R C dwadzieścia. B I P osiem to jest mini tokeny na Binance, które czekają właśnie na przejście na, na ten już główny blockchain. Także jeżeli o coś chodzi. Teraz y, pójdziemy sobie Klever. O Klever. Teraz tutaj Klever też pięknie wyskoczył. sto szesnaście procent to jest w ciągu dwudziestu czterech godzin. A dlaczego on tak wyskoczył? To już Wam y, tutaj mówię. Ma być właśnie y, jeszcze token y, dodatkowo, który działa na blockchainie Klever i on będzie kopany. Przy okazji będą spalane też tokeny yy, Klever i to ma być dwudziestego drugiego aprila i przez to właśnie taki boom powstał, że y, ludzie będą chcieli mieć te tokeny K, K F I i on będzie takim tokenem jakby narzędziowym na blockchainie do, do tworzenia aplikacji i w ogóle różnych rzeczy, także też może być ciekawie i widać właśnie ostatnio duże wzrosty. Ja jeszcze się w to wczytam dokładnie. Ktoś jak nie, nie ma z Was, to jeszcze można sobie zeswapować te klewery na, a czyli na przykład T R X-a na Klever, żeby zdobyć trochę kleweru, bo Klever będzie uczestniczył w wydobyciu tego K F I. Tak, w każdym razie dam link do tego portfela, żeby sobie ściągnąć. Jeżeli ktoś chce, y, zdobywać te tokeny, to musi jakiś swap zrobić, żeby mieć te K, y, klewery i dopiero będzie brał udział później, żeby w wydobywaniu K F I. Będzie sto pięćdziesiąt tysięcy do wydobycia. Ogólnie ma być total, total supply jeden milion i, i wydobywany ma być przez dwadzieścia lat. Także dość ciekawe, trzeba będzie się bardziej powczytywać w to. Ja Wam daję takie info, info na szybko, yy, co się dzieje z tymi dwoma projektami jak Soul i Klever. Także dużo się dzieje ciekawego. I zapraszam właśnie do czytania. Yy, zobaczcie, jak, jak grać na tych grach. Yy, a co do portfela, to jest podobny portfel jak na przykład te inne były na Trona, tylko yy, troszkę więcej różnych kryptowalut i jest swap i parę innych opcji. To też był filmik o tym robiony, jest też artykuł. Także yy, zapraszam Was bardzo do poczytania. Zawsze w te gierki można sobie pograć i zdobyć tych tokenów. Kto wie, może będą o wiele, wiele więcej, y, warte w przyszłości, jak przejdą właśnie na Binance, y, y, blockchain. Także nic trudnego, zawsze, zawsze to trochę zabawa jest, ale kto wie, może coś z tego wyniknie lepszego. I, i tyle z mojej strony. Takie informacje pokrótce, na, można powiedzieć na szybko, bo akurat mi te informacje dzisiaj wpadły, a wczoraj właśnie wieczorem już widziałem, że Klever tak ładnie idzie, a dzisiaj w nocy właśnie ten Soul i poczytałem właśnie, o co tam chodzi, że oni właśnie ten N F T market na tej nowej grze będzie jeszcze i to może być właśnie związane z tym, to nie tylko pompka. No i, i tak jak mówię, linki będą pod filmi, pod filmikiem i trzymajcie się, do zobaczenia. Mam nadzieję, że te informacje Wam się przydadzą i skorzystacie z nich. Trzymajcie się, cześć.